Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne premierowe spotkanie w serii Fernbus Simulator. Moi drodzy, udało się, a jednak, moi drodzy, że tak powiem, nie wiem, od czego zacząć w sumie, bo już nagrywałem w sumie kilka materiałów z Eurotrucka i z ATS-a dla Was na zapas i w sumie tam już się wypowiedziałem na temat komputera, ale wypowiem się pierwszy raz w Fernbusie, ponieważ jest to bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że słuchajcie, właśnie w tym momencie widzicie nowy komputer, znaczy to jest ten sam komputer, tylko jest on po prostu po generalnym remoncie, wygląda on zajebiście, kto widział na Instagramie, ten widział niedawno temu, czasami tam może coś będę dodawał, więc warto obserwować Instagrama, bo wtedy widzicie tam zabudowę, która właśnie jest LEDowa, zmienia sobie kolorki, no i tutaj kiedyś za jakiś czas pojawi się materiał, słuchajcie, z Eurotrucka, dopiero w nowym roku co prawda i w lutym, tak więc jeszcze 2 miesiące macie na to, ale słuchajcie, chodzi o to, że przedstawię tam, co dokładnie zostało zmienione, ale też opowiem o tym tutaj. Nie będę już tego pokazywał dokładnie w oddzielnym materiale, w sensie na jakiejś tam wkładce do tego filmu, co dokładnie zostało zmienione. Jest to praktycznie ten sam komputer, ten sam. Nie wymieniałem procesora, nie wymieniałem płyty głównej, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Moi drodzy, skalibrowałem kierownicę, skalibrowałem sobie, słuchajcie, no grę, przygotowałem się już do nagrywania. Czekajcie, tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że mi tutaj wszystko będzie działać. O, działa, bo jeszcze tutaj z tym trackirem muszę powalczyć, bo tam gdzieś może coś muszę poprzestawiać, ale wszystko tak poza tym chyba dobrze działa. No i moi drodzy, mam trasę do zrobienia. Mam do zrobienia trasę z Berlina pierwszą do Drezdena. Jak widać, na razie Polski nie ma, ale ją kupuję. Kupuję ją, słuchajcie, i kupuję sobie nowy autobus. Tak więc, moi drodzy, już w kolejnym odcinku powinno się to pojawić, czyli za jakieś 2 tygodnie. A ja, słuchajcie, cóż, wyjeżdżam sobie dzisiaj w trasę do Drezna i słuchajcie, jest to taka tak naprawdę próbna trasa, ponieważ ja tyle co zdołałem tutaj przyjechać przed nagraniem, pierwszy kawałeczek tym autobusem, żeby zobaczyć, czy wszystko na pewno dobrze działa, nie? Tak więc ja jestem już ogólnie spakowany, pasażerów mam tutaj już też na pokładzie i moi drodzy, w sumie wyjeżdżam. Tak więc ja sobie włączę tylko komunikat, żeby sobie mogli posłuchać, a my sobie już jedziemy. Tak więc życzę Wam miłego oglądania i zobaczymy, ile nam się dzisiaj zdoła ponagrywać, a później opowiem Wam o tym komputerze, co się zmieniło i tak dalej, i tak dalej. Bo jeszcze nie tylko komputer, ale coś jeszcze, tak więc za chwilę się dowiecie.
No, klikaj się, no czemu? O, teraz gdzieś tak.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus.
Czasami gdzieś widzę tak dziwnie to muszę tam chyba dostroić.
Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht.
Działa wszystko. Klimatyzacja, chłodzenie, matko boska.
Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot. Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich. Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein. Unser Reisetipp fürs Internet? Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei.
O.
Unser Team freut sich riesig über eure Likes und Nachrichten.
Może teraz nie będą się czepiać.
Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet. So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen. Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil buchen wollt, holt euch einfach unsere App und profitiert von exklusiven Online-Angeboten. Auf flixbus.de stehen täglich brandaktuell alle Infos und Städteverbindungen für euch bereit. Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern. Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte den Fragebogen, den wir euch per E-Mail zuschicken. Wir danken für eure Aufmerksamkeit und wünschen eine entspannte Fahrt und viel Spaß an Bord bei Flixbus.
Trakirik czasami gdzieś tak coś tam mruga dziwnie.
Hello and welcome to Flixbus. We're glad to have you on board and that we can get you to your favorite destination today. Before we set off, we would like to share some information about the journey. The wearing of seatbelts is compulsory on board the bus. Therefore, please keep your seatbelt fastened throughout the entire journey. In the seat pocket in front of you, you will find our information card containing further safety instructions and details of our snacks and beverages. There's a restroom located in the rear boarding area. If you would like to browse the internet free of charge, simply log on to our onboard Wi-Fi network. If your battery runs out, no problem. Many of our seats are equipped with power outlets, which are marked accordingly. If you would like to book your next journey while you're on the road, simply download our app onto your smartphone so you can take advantage of our many exclusive online discounts.
Dziwnie, czemu tak te traki czasami mrugnie mi tu.
For more information, simply visit flixbus.com or get in touch with us on Facebook. Of course, we're always striving to improve our service. Please use the questionnaire we send you by email to give us feedback about your journey. You can also use it to share your suggestions, ideas, and requests. We are always ready to assist. And now, we can finally set off. Thank you for listening. We hope you have a relaxing journey and enjoy traveling with Flixbus.
No, tak zauważyliście, może kilka razy tak mrugnęło dziwnie, nie? Zależy to chyba od trackera, coś tutaj muszę jeszcze pobawić się tym.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ta myszka też widzę, że tak dziwnie czasami gdzieś mi się przestawia, więc będę musiał po prostu się temu przyjrzeć, ale dzisiaj powinienem sobie z tym dać radę. Tak więc, moi drodzy, cóż, zapraszam Was, że tak powiem, na pierwszą trasę po remoncie komputera. Ogólnie w sumie na kanale pierwsza trasa, ponieważ chyba jest to pierwszy odcinek, pierwsza gra, którą widzicie tak na bieżąco z rzeczy, jakie się dzieją, nie? Bo Euro Truck jest planowany i ATS, a tam już się ponagrywało. No na chwilę obecną gra działa, widzę, zajebiście. Pierwszy raz dopiero gram, bo tyle co ją zainstalowałem. No i tyle. No tutaj jeszcze ewentualnie widzę jakieś rozmycie muszę z przodu ustawić, bo mi tam troszeczkę chyba rozmazuje te pasy, nie? Drogowe. No ale to już jest taka pierdoła. Moi drodzy, prócz komputera ogólnie zmienił się monitor. Na Samsung Essential S3 jest on o wiele większy, no o 3 cale dosłownie większy, ale ma różnicę. Ma różnicę i wam powiem, że naprawdę fajnie się prezentuje. Mało tego, mogę sobie na nim nagrywać materiały w 4K, tylko od razu mówię, że niestety 4K nie będzie na moim kanale. I będę musiał o tym też wytłumaczyć w ETS-ie i w ATS-ie, ponieważ tam myślałem, że uda się w 4K, ale niestety, znaczy nagrywać obraz mogę w 4K, nawet Action mi na to teraz pozwala przy tym monitorze, tylko chodzi o to, że mój komputer musiałby zapisywać ten materiał, taki przynajmniej, który nagrywałem ostatnio z ATS-a, i chciałem go przetworzyć na 4K w programie, to zajęłoby mi to 5,5 godziny, gdzie materiał miał zaledwie 40 chyba minut. Tak więc powiem Wam szczerze, że odpuściłem sobie ten temat i zostaję przy 1080p, ponieważ 1080p przetworzy mi do maksymalnie 2 godzin, gdzie nawet, no może nawet mniej, bo teraz sobie tam jeszcze przestawiłem w Actionie, bo w Actionie też mi nagrywało w 4K. A po co mi ma nagrywać w 4K, skoro tego 4K i tak nie wykorzystam? Więc uznałem, że ustawię sobie tam z powrotem na 1080p. No i słuchajcie, to powinno wystarczyć, bo powiem Wam szczerze, że jakość wcale nie jest zła na te 1080 pikseli i równie dobrze się to ogląda bardzo płynnie, więc ja myślę, że możemy przy tym zostać. No ale niestety 4K no nie będzie za prędko, bo mój komputer po prostu No kawał czasu bym musiał zapisywać to w programie. Nie wiem, czy jakbym zmienił sobie program na jakiś inny, to by to poszło szybciej, ale wątpię, ponieważ faktycznie zanim on przetworzy w jakość 4K, no to na pewno trochę czasu zajmuje, tak? Więc to jest jednak o wiele większe, musi być bardziej wydajny ten program, żeby tak szybko przetworzył. I komputer pewnie też, ponieważ mam tylko 16 GB RAMu. No i teraz Wam opowiem, co się zmieniło w komputerze. A zmieniło się to, moi drodzy, że tak, zostało wszystko w sumie to, co było. Zmieniła się obudowa komputera na Genesis, taką podświetlaną mam, IRID 503 ARGB. Druga sprawa to kość RAM, która doszła, czyli 8 giga doszło, czyli jest 16 giga razem. Doszedł dysk SSD 1 TB i w sumie teraz korzystam tylko na dyskach SSD, ponieważ dysk HDD jakimś dziwnym trafem, dosłownie słuchajcie, po odebraniu tego komputera z serwisu i po pierwszym wgrywaniu plików na ten dysk HDD, czyli muzykę właśnie, którą teraz może tam czasem słyszycie sobie w menu, ponieważ ją sobie włączyłem. Słuchajcie, nie uwierzycie, ale jak zacząłem szperać w tym dysku, tam żeby sobie muzykę czy coś ten wgrać, to mi zaczął szaleć dysk. I miałem problemy niesamowite z uruchomieniem komputera i z wyłączeniem go. No i jak ten dysk odłączyłem, słuchajcie, wyłączyłem i zrobiłem test. Wyłączyłem ten komputer z zasilania, odłączyłem dysk. Odpaliłem komputer, działa jak nowy, nie? Czyli wina dysku HDD. Dysk HDD się po prostu skończył. No i niestety tam pan Ernest, który mi stawiał komputer na nogi, którego serdecznie pozdrawiam, no albo to przeoczył, albo po prostu wydawało się faktycznie, że wszystko jest ok. Bo zauważyłem też, że wszystko niby było ok, tylko po prostu zaczęły się dziwne rzeczy dziać, jak ja zacząłem w tym dysku szperać, nie? Więc wszystkie gry mam teraz na dyskach SSD, no i wam powiem, że działa to zajebiście. Działa to zajebiście, ja wam powiem, że Euro Truck ATS, Euro Truck na promocie 60 klatek miejscami, czasami troszeczkę wiadomo zejdzie, bo to jest jednak promoc, ale jak sobie gram teraz na wersji 1.53 bez promodca, ponieważ wyszła ta wersja 1.53 i nie mam tam praktycznie modyfikacji poza tam dźwiękami na mana TGX, no to wam powiem, że słuchajcie, ta gra działa jeszcze lepiej, nie? Bez promodca. ATS również, tutaj Fernbus widzę, też mu tam klateczki skaczą, ale widzę, że obraz jest w miarę płynny i da się grać, więc nie ma co tutaj zmieniać, jak najbardziej jest wszystko ok. Ewentualnie jeszcze troszeczkę ustawienia graficzne tutaj sprawdzę sobie w wolnej chwili, ale widzę, że jest chyba wszystko dobrze. Tak więc powiem wam szczerze, że No jestem zadowolony, nie? Został też odświeżony tam system, wiadomo, postawiony na nogi. No i właśnie, że tak powiem, zaczynam tutaj nawet wszystko od nowa w Fernbusie, ze względu na to, że mam te dyski wyczyszczone. A mało tego, no właśnie ten dysk HDD i tak był zniszczony, coś się z nim stało, no i przez to mi prawdopodobnie muliły gry, nie? Mimo tego, że wtedy przeniosłem sobie kiedyś te gry na dysk SSD. Więc tutaj niestety coś się pochrzaniło, no i ten dysk jest odłączony. Jest on w skrzynce schowany tam, ale jest on odłączony, więc nie używam go już. I kiedyś przy okazji go sobie po prostu wyjmę i tyle, i go schowam do szafki i niech sobie leży. Tak więc, moi drodzy, no piękne przedstawienie tutaj mam teraz każdego wieczoru, jak sobie gram, bo świeci mi piękny tutaj, świecą mi piękne tutaj LEDy na wentylatorach z tej obudowy. Bardzo fajnie to działa. Co oni od tej klimatyzacji chcą na litość boską? Przecież ona dobrze działa. No, przecież ja nie rozumiem, co ja mam tutaj zrobić. Wyłączę całkiem. Zobaczymy, co zrobią. Będą stekać, żeby włączyć klimatyzację. Tak więc, moi drodzy, tak to wygląda i wam powiem szczerze, że nawet szybko mi poszła kalibracja tej kierownicy tutaj w Fernbusie. Myślałem, że trochę trudniej będzie, ale się troszeczkę człowiek nauczył z poprzedniego razu, jak sobie ustawiał i już troszeczkę coś niecoś zapamiętał. I wcale nie jest to nic skomplikowanego, więc tylko trzeba troszeczkę przy tym posiedzieć, żeby każdy klawisz tam, wiecie, to co niepotrzebne skasować, żeby się jedno na drugie nie nakładało i będzie wszystko dobrze, nie? Tak więc ja mam oczywiście środek tygodnia, wróciłem bardzo wcześnie z pracy dzisiaj, więc też, słuchajcie, korzystam po prostu, tak, że mogę dla was nagrać materiał, ponieważ ten Fernbus mi się tyle co wczoraj zainstalował wieczorem i słuchaj, uznałem, że dzisiaj nagram ten materiał taki próbny z Fernbusa, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jak na razie widzę, że już jestem zadowolony. Ja wam jeszcze powiem jedną rzecz na temat komputera. Wy to samo usłyszycie właśnie w Eurotrucku za jakiś czas, że komputer, system Windows działał mi na zaledwie 2 giga RAM pamięci zamiast na 8 giga, które miałem. I dlatego ten system działał tak wolno. Więc tutaj mało tego został podkręcony chyba procesor i chyba karta graficzna też. Tak więc teraz to musi śmigać. Tak mi powiedział, że to mówi, no to nie może nie śmigać. On robił testy w benchmarku, naprawdę wyszły zajebiście. I powiedział, że no teraz na tych grach, co ja gram, no powinno być wszystko ok i jak na razie jest naprawdę wszystko w porządku. Czyli można zaufać chłopowi. No i wam powiem, że no Z czystym sumieniem mogę polecić, bo naprawdę sklep Enter w Bełchatowie zrobił kawał dobrej roboty, nie? Tak więc bardzo dziękuję, Ernest, jakbyś mnie kiedyś tam może obejrzał, chociaż wątpię w to, ale jakbyś mnie tam gdzieś kiedyś zauważył, no to bardzo Ci dziękuję, bo naprawdę zrobiłeś kawał dobrej roboty w budżetowej kwocie, nie? Trochę mnie naciągając na monitor, co prawda, żeby sobie wymienić, ale naprawdę nie żałuję, bo faktycznie jest ogromna różnica w tym monitorze, więc też obraz jest przyjemniejszy, bo ten monitor jest o wiele większy, nie? Więc o wiele fajniej mi się tutaj na nim korzysta. Tak więc ja jak najbardziej narzekać nie mogę. I wam powiem szczerze, że zamiast sobie wymienić procesor i płytę główną, to wystarczyło tutaj zrobić konkretny porządek od A do Z i zobaczcie, jak wiele się zmieniło, nie? Bo ja myślałem, że to trzeba będzie procesor wymienić, nie? I płytę główną. A tu się niestety okazało, że nie trzeba nic. Trzeba po prostu go ogarnąć. Trzeba pasty powymieniać przy okazji. Tak więc no pasty też były dawno nie były wymieniane, bo ja się liczyłem z tym, że będę po prostu wymieniał te podzespoły, więc już tego nie ogarniałem. A tu się jednak okazało, że normalnie tutaj podzespoły zostają, tylko po prostu doszedł RAM, no i ten dysk SSD. I tyle. Tak więc powiem wam szczerze, że ja jestem zadowolony. Na razie widzę, że fajnie mi się tutaj gra, nic mi porządnie nie zmuliło. Czasami się może zdarzyć, że będą jakieś ścinki, bo to jest jednak symulator i tu już się tutaj coś dzieje w tle, więc no tego bym się wcale nie zdziwił. No i moi drodzy, cóż, no tylko grać. Jeszcze został bus symulator, który mi się teraz pobiera chyba w tle, o ile mi się pobiera. I jeszcze jego muszę ustawić, żebyście mogli go za tydzień zobaczyć. Mam nadzieję, że mi szybko z nim pójdzie. Tutaj słuchajcie, nic nie grzebałem przy force feedbacku. I co wam mogę powiedzieć, że nawet przy odpalaniu autobusu kierownica mi szarpie. No, normalnie jak autobus odpala, to są drgania kierownicy, nie? Więc tutaj jednak da się to drganie kierownicy wywołać, bo ja tam kiedyś powiedziałem, że chyba w tej kierownicy się nie da w Fernbusie, bo tak kierownice te z force feedbackiem mają, że właśnie jak odpalacie, to wam drga kierownica przy uruchamianiu autobusu i wcześniej tego nie miałem, a ja tego nie miałem gdzieś tam ustawionego, nie? No bo ja tak naprawdę tylko powybierałem opcje tutaj dla tej kierownicy, gdzie skręt, gdzie gaz, hamulec, klimatyzacja, chłodzenie. Zaraz tam normalnie wezmę i tych ludzi wyciszę w tych ustawieniach.
I wam powiem szczerze, że to wystarczyło, nie? Tutaj i ja tak naprawdę no nic więcej tam chyba nie ustawiałem. Poza tam wyłączyłem opcję, żeby wyłączyć tam sposób prowadzenia podczas prędkości, nie? Że ze względu na prędkość, żeby to, wiecie, nie było tak, że ja będę skręcał mocno kierownicą, a tu się okaże, że ta kierownica nie chce mi skręcać, tak jak kiedyś miałem z początku i nie wiedziałem, o co tam chodzi, a później człowiek się zorientował. Tak więc daleko chyba już nie mam. I dzisiaj taki będzie próbny odcineczek, zobaczymy, ile mi się uda nagrać. A resztę sobie będę tam gdzieś, będziemy robić w następnym odcinku, nie? No i ta Polska powinna być. Powinna być już ta Polska, już się postanowiłem, że kupię tą Polskę i autobus jakiś. Jeszcze nie wybrałem właśnie jaki, sobie będę wybierał chyba na spontanie po prostu, jaki mi się spodoba, to sobie kupię. Tak więc, moi drodzy, no powinniśmy za 2 tygodnie już sobie jechać po Polsce, nie? Może jaką Warszawkę zrobimy. Tak więc zobaczymy, co tam ciekawego będzie. No i tyle, bo widzę, że tutaj jakaś widownia na Fernbusie jest. Ale zobaczcie, dalej mi ten, nawet jak zaktualizowałem sobie, znaczy pobrałem sobie od nowa grę, dalej mi ta nawigacja mruga. Nie wiem czemu. Czy to zależy po prostu od tego, że w tym autobusie coś jest nie tak? No nie wiem, jak sobie kupię właśnie ten autobus kolejny, no patrz na gościa, nie? Jak sobie kupię ten kolejny autobus, to zobaczymy w tym autobusie innym, nie? Jak to będzie wyglądać. Ten też mi się pewnie tu wdupcy zaraz. Tak więc powiem wam, że no zobaczymy, jak będzie. No bo ja nie jestem w stanie zrozumieć, o co tutaj chodzi, nie? Przecież grafikę mam na full, wszystko mam na full ustawiane. Nie wiem, czy nie będziemy tutaj skręcać. Chyba tak. Nie wiem, czy mi się teraz uda. To głupi manewr, ale jednak trzeba to zrobić. Bo ja tutaj też się gadaniem zajmuję do was i czasami się po prostu nie jestem w stanie skupić. Tak więc widzę, że fajnie działa. Mam wszystko na full ustawione, jeśli chodzi o grafikę chyba, z tego co kojarzę, to wszystko ustawiłem na full. Tak więc jeżeli czegoś pominąłem, to na pewno to sobie poprawię i też zobaczę, jak się będzie grać, ale widzę, że naprawdę fajnie tutaj się to spisuje. Więc jestem zadowolony.
No nic, moi drodzy, tylko no pochwalić teraz. No i widzicie, nie musiałem, tak jak mówię, wydawać kasy na nowy procesor, na nową płytę główną, bo bym wywalił kupę kasy, aby się okazało, że to nic by nie dało. A tutaj na tym starym sprzęcie, tyluletnim, on mi normalnie, chłop mi normalnie ten komputer postawił na nogi, jakby był nowy, nie? No dosłownie, on mi nawet powiedział, że ja miałem w benchmarku takie te statystyki, że ten komputer pracował według niego jak nowy, nie? Dosłownie mówi, że to musi zapierdzielać. Mówi, to nie ma opcji, nie? No i miał rację. A to, że czasami się przecinki trafią, to się trafią niestety. Ale to chyba na jakimkolwiek bym nie miał procesorze i karcie graficznej, to chyba byłoby to samo, nie? Tak więc chyba akurat do 30 minut dobijemy albo i nie. Więc akurat. No i akurat będę kończył, nie? Sobie trochę odpocznę po robocie, jutro sobie jadę do Ozorkowa, pod Łódź, tak więc bardziej tam pod Zgierz. Tak więc powiem Wam, że naprawdę jestem mega zadowolony, sami możecie też ocenić, jak Wam się to ogląda, czy jest może obraz lepszy, to mnie ciekawi, nie? Czy będzie lepszy obraz teraz. Ja ustawiłem sobie 1080p w Actionie, nie? No bo mówię, to nie ma sensu, żebym ja ustawiał tam 4K, skoro ja i tego 4K i tak w programie nie przetworzę, nie? Bo ja tu mam obraz 4K, nawet mi się wydaje, że to jest normalnie obraz 4K. No, wygląda to wszystko przezajebiście, bajecznie. Nie wiem natomiast, jak wy to będziecie widzieć na YouTubie, nie? Będziecie mieć tam raczej maksymalną grafikę, tam ustawienia 1080 pikseli. Tak więc ustawcie sobie i zobaczcie sami, nie? Czy coś się zmieniło pomiędzy poprzednim materiałem. Aż sam to sprawdzę, nie? Jak mi poprzedni materiał na przykład wyszedł z Fernbusa, a jak ten wyszedł. Tak więc jestem ciekaw. O i znowu takie widzicie mrugnięcie tą kamerą. Mi się wydaje, że ten tracking muszę gdzieś tam dobrze poustawiać, nie? Ale to się zdarza tylko raz na jakiś czas, na szczęście. Nie wiem, czy może od tej lampy, ale dziwne. Nie wiem, od czego by to mogło być. Może i od tej lampy, nie? Bo tutaj lampa mi świeci na okulary, okulary też się odbijają i wiecie, i może to powoduje jakieś tam spięcie, nie? Bo po to jest ta kamerka tam od trackera na monitorku, żeby ona tutaj te odblaski łapała, nie? A jak one, wiecie, gdzieś tam będą pozakrywane i tak dalej, no to wtedy zobaczcie, co się dzieje, nie? Wtedy szaleje.
Tak więc chodzi o to, żeby to dobrze dostroić, nie? No ale dobra, no może się uda. Zdążymy na tych jeszcze? No powiem wam, że mi się fajnie gra, naprawdę. Jeszcze bus symulator postawić na nogi, tylko tam też trzeba będzie od nowa wszystko zacząć, więc pewnie będziemy sobie jeździć chyba z początku, bo się nie wiem, czy będziemy jeździć normalnie na mapie Europy, mogę sobie tam ustawić, albo będę musiał niestety zacząć od nowa i po tej mapie Ameryki tam sobie pojeździć, nie? No ale trudno, no, jak trzeba będzie, to trzeba będzie, nic nie zrobimy. Tak czy siak tam mi się dobrze gra w tej grze, poza tym trafikiem, który tam jest, on jest tragiczny po prostu, ale powiem wam, że jednak ta gra nie przyciąga, te autobusy są tam fajnie wykonane, bardzo mi się podobają. No powiem wam, że Fernbus i ten bus symulator i ten debus jeszcze jakbym miał, to to by był naprawdę fajna trójca by to była, nie? No ale ja póki co, ja tu skręcam chyba, nie, prosto jadę, chyba, tak, widzę, że prosto jadę. Prosto jadę, prosto. Tak więc powiem szczerze, o, tak czasami gdzieś mi się ten tracker, albo mi się zdaje, ja nie wiem. Czasami jakby ten tracker gdzieś tam dziwnie tak pracował, ale to tak to dobrze, nie? Tak to jest wszystko dobrze. No to sobie w wolnej chwili tam dostroję, nawet może jeszcze dzisiaj, jak mi się zachce, nie? Bo jakoś nie jest to takie nagminne, więc mówię, to mi nie będzie jakoś tam przeszkadzać. No i słuchajcie, ja sobie już może dzisiaj, a nie, dzisiaj mi się nie uda, ale w weekend kupię te dodatki, nie? Kupię sobie na razie Polskę i jakiś nowy autobus, jeszcze właśnie nie wiem, czy to będzie Setra, czy to będzie jakiś Neoplan. No zobaczymy i wam powiem, że będziemy sobie jechać, nie? Będziemy sobie jechać czymś nowym. No i akurat będzie prawie 30 minut na materiału, albo nawet będzie i super wyszło, nie? Super traska, a kolejną sobie zrobimy albo z Polski do Niemiec, albo trochę po Polsce po prostu sobie pojeździmy. Ja myślę, żeby sobie po Polsce pojeździć. Tak wiecie, z Warszawy do Gdańska, czy tam takie trasy, wiecie, po Polsce zrobić, taki wyjątkowy odcinek, nie? Że tylko Polska. Jazda po Polsce. A takie dalsze trasy gdzieś tam na Niemcy czy coś, to się będzie robić w międzyczasie.
Dojechaliśmy. Dojechaliśmy, moi drodzy, tak więc Drezno odblokowane. Dobra, ja wyłączę sobie tutaj wszystko. Odblokujmy. To też powyłączam. O, tutaj sobie mogę wyłączyć nawigację. To też mogę powyłączać. Dobra. Moi drodzy, tak więc udało się dojechać. Myślę, że będzie ok. Proszę bardzo. No i co, moi drodzy? Ja myślę, że zajebiście teraz to wygląda, że tak powiem. No i ja jestem zadowolony. Wam bardzo dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnej trasie tutaj w Fernbusie. No i postaram się za tydzień już tego bus symulatora dla Was nagrać. Znaczy już, żeby był, nie? Tak więc czas pokaże. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. A ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Jezu, jaką widownię ja mam. Matko Boska, jestem pod wrażeniem chyba. Albo na pewno. Tak więc kończę ten materiał. Dzięki za uwagę, pozdrawiam. No i ocencie, czy lepiej się ogląda, czy... Ale mi się wydaje, że chyba lepiej się ogląda, nie? Tak więc to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, pozdrawiam.